Uciekaj!
Czemu mam uciekać?
Niedźwiedź jest! Tutaj był i zeżarł mi koszulkę.
Co?
No.
A dasz mi... Albo nie. Albo czekaj. A dasz mi latarnię... Nie latarnię, tylko latarkę?
Dobra. Masz latarkę?
Dzięki.
Dobra. To lecimy, dobra, to ogólnie ja wykąpmy się. Jezu, jaka zimna woda! Wow!
Dobra, dałam, dawaj.
Ej!
Fajny ja.
Dawaj tutaj na łódkę.
Opa!
Okej. Nie wiem, co to jest w ogóle. Żaglówka, nie, to nie żaglówka na pewno, ale okej.
Zgaś światło.
Dobra, to czekaj.
Dobra.
Ja podpływam tutaj. Na pewno nie zauważą tej łódki, czy co to jest w ogóle.
Zgaszę światło wszędzie.
Dobra. Ej!
Nie, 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 nie zapalaj.
Musimy to zapalić, będą chociaż musieli dużo więcej zapłacić, wiesz.
No dobra, ale tu, no, tu nie chodzi o zapłacenie.
No. Ej, czekaj, bo tu jest jakaś dziura w tym jachcie.
Tu chodzi, żeby nas nie widzieli. Jak to dziura?
No chłopie, to jest dziura. O! Jestem w Backroomsach!
Gdzie ty jesteś?
W Backroomsach! Chłopie! O!
Co? Gdzie jaka dziura?
No tutaj normalnie to jest dziura jakaś, patrz.
Lodówka.
No zobacz, to jest dziura normalnie.
Gdzie ty?
Tutaj. Tutaj jest dziura.
Aha.
Ty chłopie.
A czemu ja stąd mogłem wziąć strzelbę?
Jaką szczelbę? <gasps> Ej, mają jakiś hajs? Ej, czy to przypadkiem nie jest złoto? Dobra, lecimy po złoto, chłopie. A jak zaraz?
Ej! Mi siadło przez krzesło.
O. Dobra, to lecimy. Ech. Dobra, lecimy. Nie chcę mi się skradać. Wiesz. Chłopie, patrz, jak szybko lecę.
Ej, wziąłem pizzę przez to.
A, no, czekaj, sobie coś zjem w sumie. Wow. Czekaj, w sumie coś sobie zjem.
Ej, bo tu jest jakieś tajne przejście. Ej, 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 gdzie ty jesteś?
Nie, jest w kuchni sobie jem.
Tutaj, gdzieś w ścianie musi być jakieś tajne przejście.
To <gasps> ja wiem, bo ja czytałem w internecie, że oni mają dziurę w łazience.
Może w łazience?
No, zobacz.
O kurde. Biorę to.
A ja chłopie hajs biorę.
Hajs, hajs, hajs.
I złoto normalnie! Czekaj, ja zapakuję to tylko. Dobra, widzowie, ogólnie zapakowałam złoto w tym.
To.
Dobra, lecimy, uciekaj szybko. Szybko, dawaj, szybko.
Wiesz co, może jeszcze na bank obrabujemy.
Dobra, ale nie, bo ja założyliśmy teraz konto, ja nie chcę banku. Jak lepszy. Szybko, dobra, lecimy, widzowie.
Ja, dobra, ja lecę po moje auto.
No, a ja muszę odebrać, bo mi ten ukradli. Ja gdzieś porzuciłem i no, odholowali mi, no.
Nie, no było tam.
No ale odholowali.
<laughs> Jak oni tu pewnie nawet nie wsiedli.
Odholowali mi go.
Nie, jest tu. Chodź.
O, no to nie odholowali, ja chyba jakiś ślepy po prostu.
No chodź, jest tu ciągle.
Dobra, no to lecę normalnie. Ogólnie będziemy milionerami normalnie. Mam nadzieję, że tylko...
No, ale ja lecę na bank wejdę.
Ale pamiętaj, może policja przyjechać, bo wiesz, dowiedzą się, że wiesz.
Tak, ale tam nie było kamer. Dobra, wiesz co, ja już jadę do domu, pa.
Dobra, nabra, nabra.
Tum, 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 tum.
Dobra, lecimy, widzowie. Dobra, normalnie... A, czekaj, do bagażnika sobie normalnie hajs se schowam, dobra. Mhm. Dobra, do bagażnika złoto se schowam, dobra, lecimy, lecimy. Tam już Fluffy se pojechał. Jezus! O! Nie wiem, jak ja przeżyłem z tej wysokości, ale okej. Dobra, lecimy do domku. Czekaj, gdzie ja teraz jestem, bo ja już nie pamiętam. A, dobra, jestem tu. Pojedziemy, widzowie, na chatę. Ogarnę coś. Jo, ale drifty chłopy robi. Jo! Ej, dobra, ja muszę chyba, nie wiem, coś zrobić z tym autem, bo za bardzo driftuję. Dobra, parking idealności. Dobra. No i perfekto. No i perfekto ma, no ma normalnie, no.